Witajcie kochani w kolejnym materiale. Dzisiaj z troszkę innej perspektywy, ponieważ jestem świeżo po przeziębieniu i no i cóż, jeszcze trochę nie najlepiej wyglądam. Tak jak mogliście zobaczyć w tytule, dzisiaj czekają nas używane mangi, które kupiłam w nowo powstałym sklepie mangoteka kropka p l. Razem ocenimy stan mang, w, jaki, w jakim do mnie przyszły, oraz mam jedną paczuszkę dla Was kompletnie nieotwartą, byście mogli zobaczyć, jak ten sklep pakuje używane mangi, jakie do Was wysyła. Myślę, że to tyle tytułem wstępu i przejdziemy do pokazywania mang. Na pierwszy rzut Dororo i Hyakkimaru. Dwa tomy, seria od Waneko, która jak od jakiegoś czasu za mną chodziła, ale zawsze było, wiecie, coś innego do kupienia. Jak mogliście się przekonać w poprzednim filmiku, mam dość sporą e, kolekcję, w której zawsze się znajdzie coś do uzupełnienia. Na pierwszy rzut mangi wydają się w dobrym stanie. Zaraz zobaczymy grzbiety z bliska. Patrzcie, nawet nie są pogniecione. Grzbiety papieru są nadal białe. No w sumie powiedziałabym, że to jest nówka sztuka, a nie, a nie używane. A kupiłam je za jedenaście lub dwanaście złotych, gdzie normalnie chodzą za dwadzieścia trzy, więc pewnie, tak jak mówiłam, mogło być to jedenaście lub dwanaście złotych, ponieważ w tym sklepie są, y, cena tomików to połowa, a nie tak jak na przykład O L X, y, lub Vinted. Ludzie potrafią sobie dużo więcej życzyć niż połowa za tomik, a czasem nawet chcą, e, odzyskać, e, wydane pieniądze i żądają cen okładkowych. A jak tu widzicie, za dwadzieścia dwa złote tu kupiłam sobie dwa tomiki, które wyglądają jak nowe. Zobaczymy może do środka. Staram się używać dziennego światła, a tu mi słońce robi psikusa. Mam nadzieję, że będzie co nieco widać. Tu jakaś akcja. Może tyle tytułem wstępu. Jeżeli chodzi o tą mangę, idziemy dalej. Jednotomówka od, e, studia J G w rytmie wieczoru i poranku. Poranka. Jakaś bielka muzyczna.
Widać, że chyba w dobrym stanie. Nie widać. A nie, może tutaj troszkę lekko pożółkły papier, ale to nie jest coś, z czym nie można by było żyć. Tylko może jakieś pierwsze strony, bo nie chciałabym trafić na coś nieprzyzwoitego, wiecie, żeby mi nie zdjęli filmu. Sporo tekstu widzę, będzie co czytać. No, zobaczymy, czy mi się spodoba. Za tą cenę było warto. dwadzieścia pięć normalnie, a ja kupiłam za dwanaście. Kolejna jednotomówka, tym razem od Kotori. Otóż widzimy lekko zadrapany papier, ale to można przykleić delikatnie taśmą i wtedy papier nie odejdzie. I grzbiet nadal będzie wyglądał jak nowy. Ładna kreska. Papier nadal biały. Jak dla mnie to taką mangę mogłabym równie dostać świeżo ze sklepu. Zapłaciłam za nią połowę. A może nawet nie mniej, bo tu widzę dwadzieścia siedem. Zapłaciłam chyba dwanaście, dwanaście czy trzynaście. No mniejsza, ale wychodziło jakoś tak połowa, więc opłaca się kupować jednotomówki za tą cenę w większych paczkach, żeby nie przepłacać. Kolejna manga to J P F Wicehrabia Valmont. Kompletnie nie mam pojęcia, o czym to jest. No ale chyba o tym, co mówi tytuł, czyli o związkach Valmonta. Patrząc po kresce, kojarzy mi się to z królą Różą w Wersalu. Ale to są chyba podobne epoki, więc nic w tym dziwnego. Kreska wydaje się być przyjemna. Zobaczymy, czy mi się spodoba. To jest pierwszy tomik. Nie wiem, ile ta seria ma tomików. Mam nadzieję, że nie za wiele i szybko będę mogła uzupełnić braki. Normalnie kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych dwadzieścia groszy, a kupiłam ją za połowę. Kolejny tytuł Piekło bez kwiatów od Dango. Na pierwszy rzut oka seria wygląda na bardzo dobrą seria. Tomiki wyglądają na bardzo dobry stan. Język mi się plącze. Grzbiety chyba też były w porządku.
Nie widać żadnych jakichś takich zarysowań. Normalnie nówki sztuki. Jak ze sklepu. A zapłacone za połowę, więc bardzo się z tego cieszę, że dostaję taką super jakość za używane mangi. Jak widzicie, czasem potrafi się człowiekowi poszczęścić. Normalnie kosztuje ona... O matko, jestem ślepa. Gdzie tu jest cena? Nie ma, a to złośliwce. Ale chyba też zapłaciłam jakieś dwanaście złotych. Bo była dodatkowa dwanaście albo nawet jedenaście. Bo czasami sklep oferuje dodatkowe dziesięć procent rabatu na wybrane wydawnictwo. I te mangi chyba zamawiałam, kiedy było właśnie dodatkowe minus dziesięć procent, więc nie dość, że tomiki były, miały cenę za połowę, to jeszcze dodatkowe dziesięć wskoczyło. Więc warto było, bo chyba to nawet lepiej wychodziło niż wtedy, gdy zamawiało się te mangi na Black Friday u Dango. Trzy tomiki, dobry początek, zobaczymy, czy ta seria mi się spodoba. Zwłaszcza, że mnie zaintrygował tytuł, jak i sama kreska na okładkach. Co nam jeszcze zostało? Mm. Jeszcze dwie rzeczy i przechodzimy do paczki. Bakemonogatari od studia J G. Ale tutaj już widzicie, ucierpiała już trochę obwoluta, ale to nie jest coś, z czym sobie nie poradzi na przykład żelazko. Możemy rozłożyć taką obwolutę, położyć na niej kartkę papieru, przejechać gorącym żelazkiem i w ten sposób nasza obwoluta stanie się mniej pognieciona. Więc jeżeli kogoś rażą takie niedoskonałości, to w ten sposób można sobie właśnie poradzić. Jeżeli chodzi o Bakemonogatari, to już od jakiegoś czasu chciałam kupić tą serię. Nawet myślałam o tej wersji exclusive, ale po jakimś czasie stwierdziłam, że po co przepłacać za dodatkowe pudełko. I tak miałam szczęście, powstał ten sklep, a tam mieli właśnie pierwsze cztery tomiki. A Bakemonogatari chyba wyszło dziewięć. Trzymam kciuki, może jeszcze wpadnie kilka innych tomików z tej serii i będę mogła kupić je za bezcen. Mój kolega bardzo chwali sobie ten tytuł jako anime. Tutaj widzimy lekkie ślady pożółknięcia papieru. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale to nie jest coś, z czym sobie nie poradzimy.
A tak to nie widać śladów użytkowania. Normalnie cena dwadzieścia pięć złotych. Kupione za dwanaście za tomik, więc fajnie. Cztery tomiki, myślę, że to jest dobra ilość, żeby przekonać się, czy ten tytuł nam podejdzie, czy nie. Sama nowelka ponoć jest rewelacyjna, a co za tym idzie również anime. Ok, ostatnie dwa tomiki i przechodzimy do paczki. Ostatnimi dwoma tomikami jest Sword Art Online. Mam w swojej kolekcji pierwsze dwa tomiki, jak, jak mogliście zobaczyć w poprzednim materiale. Tutaj mamy kolejne dwa. Tutaj może jakieś lekkie ślady zagięcia, ale nie jest to coś, co by jakby łamało mi serce. I tutaj lekkie zgięcie na tylnej ob- obwolucie, okładce. A tak poza tym wszystko dobrze. O, widzicie? Nawet wysyłają dodatki. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, rozłożę tylko na nowo nowelki. I dostaliśmy tak pocztówkę. Ci kosmiczni natręci od e, autorki Inuyashi. Naklejeczkę od Mangoteki. Zakładka. I dwie ulotki. Ado, też mnie ciekawi ten tytuł. Złudne niebo, też kolejny tytuł, który chciałabym zebrać. Oraz zakładka od Waneko. Jak to się pokazuje? Yy, co? A, Potrzask. Jeden z tych horrorów w wersji jedno, jednotomówek Waneko. To co? Odkładam te rzeczy i przechodzimy do paczki. Mamy paczuszkę. Mała, ponieważ zamówiłam tylko dwa, e, dwa tomiki. Tam wam nie pokażę, ponieważ zapomniałam zamazać etykietę. Mamy folia bąbelkowa. A Folii bąbelkowej. Jeszcze dwie bąbelkowe koperty, więc naprawdę jeżeli chodzi o pakowanie, to to po prostu czapki z głów, bo kiedyś zamawiałam mangi z zupełnie innego sklepu i mangi nowe były wrzucone do takiej folii, jak widzieliście, widzieliście na początku, bez żadnej folii bąbelkowej, bez niczego, tak po prostu luzem i wysłane. Więc jeżeli chodzi o to pakowanie, to ja jestem zachwycona. Ich pakowanie to po prostu istna petarda. I tu mamy tak. Sasaki i Miyano tomik piąty. Ja na razie mam pierwszy, a są to bardzo cieniutkie tomiki. Jak widzicie, papier jest biały. Manga jest po prostu w idealnym stanie, jak nówka sztuka, więc było warto. A tutaj o, poszło mi trochę gorzej. Kolejny tomik. Sasaki i Miyano tomik trzeci. Naprawdę jestem mega zaskoczona, ponieważ naprawdę te tomiki wyglądają jak wzięte prosto z drukarni. Żadnych śladów użytkowania. Jestem mega zadowolona. Jak widzieliście, pakowanie jest po prostu mega. Jeżeli chodzi o tamte poprzednie e, mangi, to e, przy większej ilości każda z mang była zapakowana e, w taką kopertę bąbelkową. W takiej kopercie była jedna, dwie sztuki, zależy od wielkości koperty. Te koperty były włożone foliowe takie paki. Wszystko było owinięte folią bąbelkową, włożone do kartonu i ostreczowane. Traktują swoje produkty tak, jakby były ze złota i robią wszystko, żeby klient był zadowolony i żeby przede wszystkim produkt nie został dodatkowo uszkodzony w transporcie, więc ja na pewno będę tam dalej kupowała i jeżeli znajdę tam tytuły, które chciałabym posiadać w swojej kolekcji, co wtorek y, uzupełniają swój asortyment nowymi mangami, więc warto co wtorek tam do nich zaglądać. Może uzupełnicie dzięki temu swoją kolekcję i myślę, że to jest wspaniałe miejsce do tego, gdy chcecie zacząć swoją przygodę z mangą i chcecie zacząć budować swoją kolekcję, ponieważ nie będziecie musieli wydawać mnóstwa pieniędzy na mangi, które mogą przyjść do Was w bardzo dobrym stanie, w rewelacyjnych cenach i jak widzieliście, genialnie zapakowane.
No cóż, mam nadzieję, że Was przekonałam do tego sklepu. Oczywiście nie zapłacili mi za to. Ja po prostu jestem mega zachwycona, że taki sklep powstał u nas. W każdym razie ja jestem mocno zadowolona, mocno trzymam za nich kciuki. Mam nadzieję, że jeszcze przez długie lata będę mogła u nich uzupełniać swój, e, uzupełniać swoją kolekcję. Mam nadzieję, że będą się z każdym dniem coraz bardziej rozrastać i mam nadzieję, że po prostu pomogą nam w tym drogim, ale wspaniałym hobby, jakim jest kolekcjonowanie, zbieranie mang. To wszystko w tym materiale. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!